Think I'm losing it, baby, where have you been? Everybody says that you're moving again. I don't wanna be right, baby, every single night. I tell you a thing about taking your time. It's making me nervous, yeah.
Hej, jesteśmy w Rethymnonie. Dzisiaj postaram się trochę krócej gadać niż ostatnio. To jest mniejsze miasto niż Chania, ale podobne pod wieloma względami. Żeby tu dotrzeć, musieliśmy przebyć 70 km greckimi dróżkami. Łatwo nie było, ale ujechać się, znaczy dojechać się udało, dojechać się udało. Jest podobna miejscowość do Chanii, tylko mniejsza, bardziej skondensowana, chyba jeszcze bardziej turystyczna. To miejsce, w którym teraz się znajdujemy, to jest twierdza Rethymnon. Chyba twierdza Rethymnon. Zaraz o tym opowiem, jak tylko znajdę się w jakimś ciekawszym miejscu. A tymczasem o samym Rethymnonie, który jest bardzo atrakcyjny i w którym też byłem 7 lat temu. 7 lat temu, tak, to była przyjemna wycieczka, spędziłem tutaj 2 tygodnie. <laughs> Tu odnośnie pytań, albo właściwie odnośnie uwag na temat tego, czy dzięki YouTube'owi mogę sobie jeździć za granicę. Nie, <laughs> jeździłem sobie za granicę wcześniej, <laughs> dużo wcześniej, przed YouTube'em. No cóż, okej, dobra. Mówiłem o Rethymnonie, co chciałem powiedzieć? Małe, zgrabne, przyjemne miasteczko z wąskimi ulicami, bardzo przyjazne turystycznie. Dużo parkingów, jak na greckie miasta, bo z reguły tu jest strasznie ciężko gdzieś się przemieszczać. Mnóstwo, mnóstwo skuterów pędzi tu i tam. Może mi się uda to nawet gdzieś nagrać. To by było dobre, byście zobaczyli, tutaj strasznie dużo ludzi jeździ skuterami, niezależnie od wieku. Można spotkać naprawdę, naprawdę wiekowego Greka, który zasuwa skuterem gdzieś po ulicy i wygląda, jakby zaraz miał zasnąć. Już to dzisiaj widziałem. Okej, a za chwilę o twierdzy. Znajdujemy się w weneckiej twierdzy. Tak ona się nazywa, dobrze mówię?
Tak, forteca.
W XVI wieku powstała, dobrze mówię?
Mhm.
Koryguj mnie, jak będę coś robił źle. Podobnie jak w Chanii, tak jak wam opowiadałem wcześniej, tutaj jest dużo zabudowań weneckich, bo Wenecjanie gdzieś tutaj wznosili różne budynki. Potem Turcy to podbili i ta twierdza miała za zadanie bronić przed tym atakiem. Niestety niespecjalnie się udało, co nie zmienia faktu, że to jest jedna z największych twierdz weneckich. Na Krecie na pewno, chociaż nie wiem, czy nie w ogóle. Czasem. Idziemy dalej?
Tak.
To, co widzicie za mną, tam gdzieś po mojej, ja wiem, lewej ręce, to jest moja lewa ręka. Chociaż może to z waszej perspektywy wyglądać inaczej. Nigdy się nie rozeznam na tym, co ten ekranik pokazuje. Tam jest świątynia, świątynia turecka. Jednym z takich ważniejszych elementów tej twierdzy, kiedy ona była budowana, to była świątynia. Oczywiście Wenecjanie wznieśli tutaj swoją. Turkom trzeba przyznać, że nie stosowali metody spalonej ziemi, niezależnie od tego, co tu się działo. Nie zniszczyli tych weneckich budynków zarówno tutaj, jak i w Chanii. Zatem te style architektoniczne fantastycznie się skomponowały. Jedyne, co zrobili, to zmienili tą świątynię z weneckiej na własną i taką właśnie dzisiaj mamy okazję podziwiać. Zresztą pokażę wam ją od środka, o ile już teraz nie pokazuję, chyba nie. Pokażę wam ją od środka odrobinkę później. To, co jest ciekawe, jeżeli chodzi o tą twierdzę, ona to, jak mówię, Rethymnon, bo tak się nazywa ta miejscowość, jeżeli wcześniej nie powiedziałem, bardzo przypomina mi Chanię. Głównie ze względu na to, że ta twierdza, tak podobnie jak tam bastion niewolników, znajduje się naprawdę, naprawdę bardzo wysoko nad miastem i z murów doskonale widać i fajnie można sfilmować miasto, co zresztą tutaj też zrobię na pewno. Świetny widok na morze, fantastyczny po prostu. No i oczywiście też na miasto, które gdzieś tam te budynki się wznoszą gdzieś wzdłuż tych wzniesień górzystych. Bardzo ładnie to wygląda zresztą. Po co mam mówić, skoro można to zobaczyć, nie? No właśnie.
Tu jest głaskie
Dotarliśmy do tej części twierdzy, która znajduje się trochę pod ziemią, chociaż właściwie to są mury, to jest część więzienna. Pewnie wiele osób ogląda ten film i mówi, kurde, żeby Rock już stamtąd nie wrócił. <laughs> Ale nie.
w naszym języku. Tak mówi po każdych językach.
Jesteśmy?
No, jesteśmy.
Ta pani mówi po każdych językach.
Tak. Sok pomarańczowy, pina colada, sok bananowy. Jak to było?
Fredocino. Fredo cappuccino chyba.
Fredocino. Fredocino.
Rodzina.
Kanapka z indykiem.
No to wyłączam w takim razie.